Cześć, 258 odcinek Futsalu w Krakowie, dziewiąta kolejka Dywizji A będzie głównym tematem tego odcinka, ale rozpocznijmy jeszcze od meczu Pucharu Ligi, w którym ekipa Hattricka była podejmowana przez Brotherm. Mecz ten zapowiadał się dość wyrównanie, jednak okazał się być pojedynkiem gołej dupy z batem. Rozpoczęło się od bramki Skałbani w minucie 6, a to był tylko preludium do tego, co Brotherm miał zamiar zafundować Hattrickowi. Tutaj fenomenalna akcja Świątka, ale niecelne podanie do Kapusty. Potem kolejna akcja rozprowadzona przez Damiana Świątka, piłka na prawo do Rajcy, próba, przepraszam, do Skałbani, próba zwrotki, ale piłka nie wylądowała w siatce. Ale już w 8 minucie było 2-0. Tym razem Damian Świątek z asystą, z bramką Mateusz Kapusta i sytuacja Hattricka była już bardzo ciężka, a Brotherm nie ustawał w atakach. Mamy kolejne sytuacje. Tutaj minimalnie się pomylił Tomasz Skałbania. Potem kolejna sytuacja, w której swoich sił spróbował Damian Świątek, ale Michał Gajok był na posterunku. A w minucie 13 w końcu Damian Świątek otworzył swoje konto bramkowe w tym meczu. Ładne uderzenie z lewej nogi. Zasłonięty Michał Gajok nie dał rady, a w dalszym ciągu Brotherm szturmował bramkę Marcina Gajocha. Tutaj kolejna sytuacja, tym razem Mateusz Kapusta nad poprzeczką. A w minucie 18 mamy dwa gole. Najpierw Mateusz Kapusta pięknie, indywidualnie oszukał aż dwóch graczy rywali. A potem w tejże samej minucie mamy trafienie numer 2 Damiana Świątka, który objechał bramkarza i w swoim stylu lewą nogą tą piłkę wprowadził do siatki. Dopiero w 19 minucie Hattrick miał pierwszą dobrą sytuację, ale od razu za to zakończoną bramką. Turek trafił w poprzeczkę, ale dobitka Kasprzyka już bez zarzutu i Hattrick miał pierwszą bramkę na koncie. Nawet po chwili mogło się okazać, że miałby drugą, bowiem ładnie z Turkiem zagrał Makuła, ale trafił tylko w słupek. A potem wróciliśmy do poprzedniego schematu, czyli do zdecydowanej dominacji drużyny mistrza ligi. Tutaj jest Skałbania wprost bramkarza, dobitka Świątka niecelna, a w minucie 24 mamy bramkę numer 6 dla Brothermu. Mateusz Kapusta schodzi do środka. Strzał może nie był najmocniejszy, ale idealnie precyzyjne uderzenie przy słupku znalazło drogę do bramki. Chwilę potem Mateusz Kapusta z kolejnym trafieniem. Znowu nie najprostsze uderzenie, bo niemal z zerowego kąta, ale Mateusz Kapusta jest specjalistą najwyższej klasy, co też zresztą pokazał po raz kolejny w tym meczu chwileczkę później, kiedy Ładnie przelobował Michała Gajocha, no w moim mniemaniu najładniejsza bramka tego spotkania, ale Mateusz Kapusta okazało się, że jednak nie jest cyborgiem, bowiem też zdarzało mu się w drugiej połowie nie wykorzystywać pewnych sytuacji, tak jak tutaj, kiedy jego uderzenie jednak było minimalnie niecelne, ale nie zmieniało to faktu, że było 8-1, a w tym momencie zrobiło się 9-1 z bramką Damian Świątek. Potem Hattrick stworzył sobie parę sytuacji, między innymi tutaj widzimy próbę Krystiana Pytlarza, no ale Rzepecki to uderzenie obronił, a potem znowu ruszały akcja jedna za drugą Brothermu, Kapusta do Świątka. Damian Świątek jeszcze tutaj chciał zwrotkę zagrać z Kałbani, ale nic z tego nie wyszło. W odpowiedzi swoją szansę mieli gracze Hattricka, Turek, potężne uderzenie, ale zablokowane przez Kapustę. Potem mamy jeszcze jedną sytuację Cypriana Turka, a potem wyrzut piłki do Mateusza Kapustę przez bramkarza i Mateusz Kapusta strzela kolejną swoją bramkę. W tym spotkaniu była to bramka numer 6. Potem dał wykazać się również kolegom. Tutaj mamy trafienie Damiana Świątka na 11-1. Próbował wśród graczy Hattricka wpisać się na listę strzelców szczególnie Krystian Pytlarz, który tutaj uderzył bardzo mocno, ale w sam środek bramki, a potem krótką lekcję tego, jak uderzać, podał mu Tomek Skałbania, który na raty, ale za to skutecznie pokonuje Michała Gajocha i jest 12-1. Potem kolejna próba Krystiana Pytlarza. Potężne uderzenie z dużego palca trafia w słupek, a potem kolejna lekcja od rywala. Tym razem Damian Świątek dopada do tej piłki, pędzi przez całe boisko, wymienia piłkę jeszcze z Mateuszem Kapustą i jest 13-1. I dopiero w ostatniej minucie w końcu szczęście uśmiechnęło się do Krystiana Pytlarza, który może się pochwalić bramką zdobytą przeciwko mistrzowi ligi. Po tym podaniu Kacpra Kasprzyka mamy 13-2, ale Brotherm nie powiedział ostatniego słowa i już po chwili mieliśmy kolejnego już gola <laughs> ostatecznego. Mocno w swoim stylu Paweł Rajca 14-2. Brotherm demoluje Hattrick w ćwierćfinale Pucharu Ligi i pewnie awansuje do półfinału, w którym zmierzy się z Boanerges. I co ciekawe, w poprzedniej rundzie Hattrick wygrał z Nowym Ładem różnicą 12 goli tylko po to, żeby w ćwierćfinale przegrać z Brothermem również różnicą 12 goli. Kolejnym spotkaniem, może nie kolejnym, tylko pierwszym spotkaniem dziewiątej kolejki, bo teraz omawialiśmy Puchar Ligi, był pojedynek pomiędzy Wybrzeżem Klatki Schodowej Futsal Team a Boanerges. I patrząc na to, że gracze Boanerges zagrali bez Dawida Łęckiego i jego brata Konrada, wydawało się, że lepszej okazji do pokonania Synów Gromu rywal mieć nie może sobie wymarzyć. Pierwsza połowa stała pod znakiem wzajemnego badania się przez obydwie drużyny, ale na ogromny plus dla Boanerges należało uznać fakt, że mieli trzech zawodników na zmianę, podczas kiedy WKS musiał zadowolić się tylko jednym zmiennikiem. W 15 minucie Marcin Kluza w końcu otworzył wynik po podaniu Wołodymira Myszki, ale błyskawicznie na to odpowiedział indywidualną akcją Gniadek, ale jeszcze przed przerwą Marcin Kluza trafia po raz drugi do siatki i mamy 1-2 i taki wynik też się utrzymał do końca pierwszej połowy. W drugiej połowie WKS już był zdecydowanie bardziej zmęczony. Gracze Boanerges stwarzali sobie coraz więcej sytuacji, czego efektem była bramka Myszki z 27 minuty, a potem Braciszewicza z 29. Wynik ustalił w 30 minucie Mateusz Świerat i ostatecznie Synowie Gromu pokonali Czerwoną Latarnię Ligi 5-1. W kolejnym spotkaniu transmitowanym na żywo na kanale naszej ligi Brotherm podejmował MK Team. Jak już wspomniałem, mecz ten był transmitowany, dlatego z najdzikszą przyjemnością zapraszam Was na flesza z tego meczu, który komentował Tomasz Płatek i dlatego też tutaj nie będzie Wam towarzyszył mój komentarz, tylko komentarz na żywo, który można było śledzić na kanale Ligi.
Tego zepsuć, no ale jest jeszcze początkowa faza zawodów. Strzał teraz świetna z obiegiem.
Zasłona
Kaczmarczyk dostał piłkę, ale ta piłka nie była idealna. Z przodu mamy Karasia i Radłowskiego. Ale teraz Świątek, Świątek, strzał z lewej nogi. Przykryć Świątka, na razie mu to wychodzi. A jednak strzał mocny i piłka w siatce.
Nie, Brotherm.
Stwarza na razie więcej sytuacji z gry. Gruchała. Strzał podobny do tego.
Stronie Brotermu.
Kapusta ze Świątkiem. Świątek próbuje zaczarować. Jest przed Tatkiem. Prawa noga, ale strata na środku.
Piątka MK Team.
Rajca sam na sam z Tatkiem i Kapusta nie trafia. To było niemożliwe.
Świątek.
Nieskutecznie. Karaś podobnie. Radłowski strzał zablokowany przez Rajcę. Jeszcze próba dobitki, ale nieskuteczna. No co tutaj się dzieje na środku?
Bramka
Nie nadąża, i kolejny raz Rajca z tego samego miejsca próbował.
w środkowej strefie boiska zagrał. Na razie
Jest akcja MK Teamu. Strzał intuicyjny, przypadkowy.
wyjść z bramki, interweniować.
Prawy.
Został w ataku. Grają
Pięciu teraz strzał, ale
no to jest gracz, którego nie widzimy na co dzień na bramce Brotermu. Strzał! Gruchały! Budzyń. Gruchała.
Rogowski, Gruchała, strzał obok bramki. Kapusta, Kowalówka, sam, Świątek i Tadek Brotermu, tym razem Kapusta rozgrywa teraz ze Świątkiem, to jest zawsze niebezpiecznie.
Trzy.
Tadek, sam na sam teraz i strzał obok bramki, to przechwyt, tym razem Rajca, strzał, ale Dominik Doniec skutecznie obronił.
Kolejna strata, kolejny.
Kowalówka z Dońcem na plecach, obrócił się, strzał! Tadek pięknie to obronił, Dominik Doniec. Dominik Doniec dobrze przytrzymał Kowalówkę. Teraz Tadek, co on, to tam nic nie wchodzi.
Jak on ma dzień.
Radłowski, tym razem gol! Gol! Poziomie mogą prekurować gola. Strzał Rajcy obok bramki.
Szczupak.
Gruchała nieskutecznie i kontra Brotermu. Kapusta, Tadek Jamka.
A zresztą dzisiaj jest
No, mecz bramkarzy, bo ciężko zarzucić czy jedną, czy drugą bramkę bramkarzowi, dlatego, że ci bramkarze grają dzisiaj naprawdę rewelacyjnie.
tylko
Mamy 1-1 strzał.
Gruchała
Próbuje odprowadzić piłkę do... Nie! Co to się stało? Trafił na tyle, że ta piłka znalazła się w siatce. Dalej nie dowierzam. Dalej nie dowierzam. Ale Karaś, Karaś jest! Odbił gdzieś.
Świątek
Tadka. Tadek ma słupek, ale jeszcze raz Świątek. Tym razem Karaś, Karaś przejął piłkę.
Soko
Radłowski ma pustą bramkę i nie.
nie!
Graczy w białych strojach. Doniec. Doniec, Radłowski prosto w bramkarza.
Więc
Out, można powiedzieć, że Dominik Doniec wywalczył out dla swoich graczy. Szczupak mógł.
Po naprawdę znakomitym pojedynku MK Team dzieli się punktami z Brothermem. Cały ten mecz możecie obejrzeć na kanale naszej ligi. Jest tam nagrana cała transmisja. W trzecim spotkaniu Ukraiński Legion podejmował Trivium Słomniki Warriors i zobaczmy, co działo się w tym spotkaniu. To, co jest bardzo ważne, to do drużyny ukraińskiej wrócił Ilija Turow i zaczął szaleć już od pierwszej akcji. Tutaj widzimy znakomite uderzenie tego zawodnika obronione właśnie przez Piotra Strzelca. Po chwili Słomniczani mogli odpowiedzieć. Ładnie urwał się z piłką Mateusz Jadczak, ale znakomicie obronił Dima Bachri. Potem mamy kolejną akcję Słomniczania, ale przerywa ją niczym profesor Olek Sadowej. Potem dostaje jeszcze piłkę od Kyselicji, ale jego uderzenie minimalnie niecelne. I dopiero w 10. minucie mamy otwarcie wyniku i tym razem Ilija Turow dogrywa piłkę Iwanowi Kiselicji, a ten pięknie pięteczką pokonuje rywala. Jest 1-0.
A potem mamy prawdziwy roller coaster. Wysoki pressing Słomniczan przynosi wynik, ale nie <laughs> wiem jakim cudem Dima Bahri obronił ten strzał Jadczaka, ale naprawdę to była fenomenalna obrona. Potem mamy szybką kontrę Ukraińców. Piłka do Sadowyja, ale ten tuż obok siatki. Również swoje szanse miał nowy gracz w drużynie ukraińskiej, który rozgrywa drugie spotkanie, Tachijew, ale tutaj strzelec instynktownie obronił to fantastycznym wyjściem. Wśród graczy ukraińskiego Trivium Słomniki Warriors bardzo aktywny był Jadczak. Tutaj po raz kolejny przetestował Dima Bahriego, a potem w odpowiedzi ze znakomitej strony pokazał się Ilja Turow, ale jego centrostrzał nie trafił do siatki. Dopiero w 23 minucie Ilja Turow schodzi pięknie do środka, dostaje piłkę od Tachijewa. Bardzo mocne uderzenie Turowa i jest 2-0. Gracze ze Słomnik mogli odpowiedzieć niemalże błyskawicznie. Z dystansu uderzał Szymon Małek, ale Bahri był tego dnia naprawdę w fenomenalnej formie, a potem sytuację miał Olek Sadowy, ale z jego strzał z najwyższym trudem obronił Bartosz Śliwa. Również swoją szansę miał Artiom Kononenko, zablokowany i w dalszym ciągu nie mieliśmy podwyższenia wyniku, a podwyższył ten wynik w Ilja Turow, który strzela przepiękną bramkę. Nie było co zbierać. Druga bramka Ilii Turowa w tym meczu, a po chwili mogło być jeszcze wyższe prowadzenie drużyny ukraińskiej, bowiem znakomitą sytuację miał Iwan Kyselicja, ale fatalnie w tej sytuacji chybił. Gracze ze Słomnik cały czas próbowali strzelić chociaż honorową bramkę. Tutaj sytuacyjne uderzenie Szymona Małka trafiło w spojenie słupka z poprzeczką, a potem mamy bramkę Bachtiara Tachijewa, który mocnym uderzeniem przy słupku podwyższa prowadzenie na 4-0. Potem mamy kolejną bardzo ciekawą akcję, mianowicie mamy odbiór drużyny ze Słomnik, pędzi Jadczak, broni Bahri, idzie z tego znakomita kontra, Kyselicja podaje piłkę do Tachijewa, ale ten nie dał rady Śliwie. Gracze ze Słomnik cały czas byli bez bramki, tutaj swoich sił spróbował Kacper Świerczyński, ale po raz kolejny Bahri bez zarzutu, a potem mamy stratę i Tachijew z drugim golem, a cały ten mecz zakończył swoją bramką po podaniu Iwana Kowalenki, przepraszam, po podaniu Iwana Kyselicji Artur Kononenko. I ostatecznie ukraiński Legion pokonał Trivium Słomniki Warriors 6-0 i pokazuje, że nie zrezygnował jeszcze z walki o podium. Ostatnim spotkaniem, które zamykało tą serię spotkań, Był pojedynek Iglomena i rodzinnych restauracji z Dragonami i Dragony zostały w szatni na początku tego meczu, bowiem już w 20 sekundzie Kamil Klęk pokonuje Tomasza Płatka i drużyna Iglomena, drużyna lidera prowadziła w tym momencie 1-0. Po chwili mogło być nawet jeszcze lepiej, bowiem piłkę od ścieżki dostał Krystian Grochalski, ale tym razem Tomek Płatek nie dał się zaskoczyć. W 10 minucie mamy jednak podwyższenie wyniku. Akcja, atak pozycyjny graczy Iglomena, Grochalski do Kamila Klęka. Iglomen prowadzi 2-0. Dopiero wówczas gracze Dragonów zaczęli stwarzać sobie sytuację. Tutaj próbował Pietrańczyk, potem no nie najlepsza poprawka Przesura, a potem trochę zdecydowanie lepsza poprawka Świderka. A w minucie 13 wydawało się, że jest już po meczu. Szybka kontra Iglomena, bardzo dobra akcja, którą wykańcza Mariusz Stanula, jest 3-0, ale Dragony nie miały zamiaru się poddawać. W kolejnej akcji przed szansą stanął Wojciech Ślusarczyk i tą szansę zamienił na bramkę. Po chwili mieliśmy już co prawda w drugiej połowie bardzo dobre, przepraszam, jeszcze w pierwszej połowie bardzo dobre uderzenie Rogórza. Druga odsłona rozpoczęła się nieco lepiej dla Iglomena. Dobra akcja ścieżki z Klękiem, ale Tomasz Płatek umiejętnie obronił to uderzenie. W minucie 27 Dragony łapią kontakt. Po tej przebitce w końcu piłka wpada pod nogę, na nogę Mateusza Przesura i jest 3-2. Gracze Iglomena szybko próbują wrócić na dwubramkowe, bezpieczne prowadzenie. Próbował Piwowarczyk, próbował Sawczuk, ale Tomasz Płatek był w gazie. Potem mamy kolejną sytuację, odbiór Wojciecha Ślusarczyka, podanie do Działowego, ten schodzi na prawą nogę i piłka trafia tylko i wyłącznie w poprzeczkę. Swoją sytuację również miał Rafał Rogusz, który dostał podanie od Działowego, ale uderzenie nad poprzeczką i zemściło się to w minucie 32, kiedy to Iglomen inicjuje kontrę. Mamy dogranie do ścieżki od Grochalskiego, który na pełnej, no wiecie czym, znaczy ładuje piłkę do siatki, znaczy w sensie ścieżka, nie Grochalski. Jeszcze w końcówce mamy drugą bramkę Przesura i naprawdę końcówka była bardzo, bardzo emocjonująca. Gracze Iglomena nie mieli zamiaru czekać na koniec tego spotkania, chcieli jak najszybciej strzelić bramkę, która podwyższy ich przewagę tutaj przed szansą Grochalski, ale piłka nad poprzeczką. Potem w odpowiedzi chyba najlepsza sytuacja Dragonów na wyrównanie. Świderek zagrywa piłkę do Działowego, ten schodzi na prawą nogę, ale w fenomenalnym stylu to uderzenie broni Skotarczyk.
A jeszcze w samej końcówce mamy piąte przewinienie aptekarzy. Faulowany Michał Ścieżka, mamy przedłużony rzut karny, ale Kamil Klęk nie dał rady Tomaszowi Płatkowi, który broni to uderzenie i mecz kończy się wynikiem 4-3 dla Iglomena i rodzinnych restauracji. Komplet wyników tej serii spotkań plus meczu Pucharu Ligi przedstawia się następująco. Brotherm w ćwierćfinale pokonuje Hattrick 14-2, a już w meczach ligowych WKS Futsal Team ulega Boanerges 1-5, Brotherm dzieli się punktami z MK Teamem po remisie 2-2, Ukraiński Legion pokonuje Trivium Słomniki Warriors 6-0, a Iglomen i Rodzinne Restauracje po bardzo ciekawym meczu jest lepszy od Dragonów, wygrywając z nimi 4-3. Jak wygląda piątka dziewiątej serii spotkań? W bramce, i co ciekawe, w tej piątce kolejki mamy aż trzech graczy z Ukrainy. Mowa tutaj o Dimie Bachrim z ukraińskiego Legionu, który po raz drugi jest w piątce kolejki, Wołodymirze Myszce z Boanerges, który jest, przepraszam, po raz pierwszy w piątce kolejki, i Ilii Turowie, który jest po raz drugi i równocześnie za swój świetny występ po kolejnej przerwie zostaje uhonorowany tytułem gracza kolejki. Jeżeli chodzi o graczy innych narodowości, mamy tutaj dwóch graczy z Polski, Kamila Klęka z Iglomena Rodzinnej Restauracji oraz Dominika Karasia z MK Teamu. Obydwaj ci gracze w piątce kolejki pojawiają się po raz drugi w tym sezonie. W ligowej tabeli najbardziej cieszą się gracze Iglomenu, którzy nie dość, że liderują z 24 punktami, to jeszcze powiększyli przewagę nad wiceliderami z MK Teamu do 7 punktów i powoli już mogą zacząć myśleć o odliczaniu, ile punktów im brakuje do mistrzostwa, ale przypomnę i zawsze będę przypominał, że nawet zwycięstwo w pierwszych 10 spotkaniach nie gwarantuje mistrzostwa. Właśnie niegdyś Iglomen miał taką sytuację, że wygrał pierwszych 10 spotkań tylko po to, żeby potem zostać wicemistrzem. Jak już wspomniałem, na drugim miejscu MK Team, który może i mało strzela, bo ma raptem 24 gole i jest to drugi najsłabszy atak w lidze, ale równocześnie bardzo mało traci, ma najlepszą obronę i w tym momencie może się pochwalić drugim miejscem. Na trzecim miejscu Synowie Gromu, którzy mają 16 punktów. Na czwarte miejsce awansował Ukraiński Legion, który legitymuje się 12 punktami. Na piątym miejscu ekipa Trivium Słoniki Warriors, która wyprzedza Brotherm tylko dlatego, że mimo remisowego bilansu bezpośrednich spotkań mają lepszy ogólny bilans bramkowy. Do strefy spadkowej wrócili aptekarze z 9 punktami, a jest w niej cały czas na ostatnim miejscu WKS Futsal Team, który do tej pory zdobył 7 punktów. Za tydzień nie gramy meczów, ponieważ mamy tak zwane święto grilla, które bardziej oficjalnie jest nazwane świętem pracy Świętem Dniem Flagi oraz Świętem Konstytucji. I wracamy dopiero w kolejną środę, 8 stycznia i zapraszam już Was teraz na 10. kolejkę Dywizji A. A będzie bardzo ciekawie. Trivium Słomniki Warriors WKS Futsal Team. Jeżeli WKS wygra to spotkanie, to zrówna się ze Słomnikami i naprawdę walka o utrzymanie będzie jeszcze ciekawsza. Turbo ciekawie zapowiada się również mecz Brotermu z Boanerges o 20:45. Broterm nie może wskoczyć na właściwe tory w tym sezonie i raczej mistrzostwa nie obroni, ale na pewno nie będzie rezygnował z walki o podium. Natomiast Boanerges również mogą sobie pozwolić na jakiekolwiek straty punktowe, ponieważ ciągle są jeszcze w walce o mistrzostwo. Hitowo się również zapowiada mecz MK Teamu z Iglomenem i Rodzinnymi Restauracjami. Jeżeli Iglomen to spotkanie wygra, będzie to oznaczać, że będzie miał co najmniej 8 punktów przewagi na 4 kolejki przed końcem i chyba tego się już nie będzie dało zepsuć. Ale jeżeli MK Team wygra, to dystans pomiędzy MK Teamem a Iglomenem zmniejszy się do raptem 4 punktów, a jest to do odrobienia jak najbardziej w 4 kolejkach. No już sobie ostrzę zęby. A bardzo dużo odpowiedzi na pytania dotyczące walki o utrzymanie da nam rezultat spotkania Dragonów z ukraińskim Legionem w pierwszej rundzie. Dragony nie miały nic do powiedzenia przeciwko rywalowi. No zobaczymy, jak będzie teraz. Dragony potrzebują punktów, by dostać się ze strefy spadkowej, a Ukraińcy bardzo chcą powalczyć o podium w tym sezonie. Jeżeli chodzi o klasyfikacje indywidualne, rozpoczynamy tradycyjnie od klasyfikacji strzelców. Prowadzi Kacper Półtorak z Iglomena Rodzinnych Restauracji przed Konradem Łęckim z Boanerges. Obydwaj ci gracze nie grali w tej kolejce. Najbardziej na tym zyskał Marcin Kluza z Boanerges oraz Kamil Klęk, którzy podnieśli swoje pozycje w klasyfikacji strzelców. Marcin ma 12 trafień, Kamil Klęk 11. Z kolei Damian Świątek oraz Maciej Szubartowski, czyli snajperzy Brotermu i MK Teamu, mają w tym momencie po 10 trafień, Szymon Burkat z Brotermu 9, a Maciej Filipowski z Dragonów i Oskar Nowak z Trivium Słomniki Warriors do tej pory pokonywali bramkarza rywali ośmiokrotnie. W klasyfikacji asystentów Michał Ścieżka ma 13 asyst, jest jedynym graczem, który do tej pory ma dwucyfrową liczbę asyst. O 4 asysty mniej ma Dominik Karaj z MK Teamu oraz Marcin Kluza z Boanerges, Szymon Burkat z Brotermu ma asyst 8, Denis Tański z ukraińskiego Legionu ma asyst 7. Natomiast potem mamy trzech graczy Boanerges, Mateusza Świerada, Szymona Kluza oraz Konrada Łęckiego. Wszyscy ci gracze mają po 6 asyst. W klasyfikacji kanadyjskiej prowadzi Marcin Kluza z 21 punktami kanadyjskimi na koncie, a na drugim miejscu jest jego klubowy kolega Konrad Łęcki z 19 punktami i tyle samo punktów ma również Kacper Półtorak z Iglomena. Po 17 punktów ma Szymon Burkat z Brotermu oraz Michał Ścieżka z Iglomena. Po 15 z kolei Damian Świątek z Brotermu i Kamil Klęk z Iglomena, a 12 punktów kanadyjskich ma na swoim koncie w tym momencie Maciej Filipowski z Dragonów. Tym samym serdecznie dziękuję Wam za uwagę. Życzę Wam udanego nadrabiania niedoborów kiełbasy z grilla w organizmie. Widzimy się za 2 tygodnie. Transmitować będziemy tym razem spotkanie Dywizji B pomiędzy Żarłaczami a Lagą, bo na pewno mecz Żarłaczy, przepraszam, mocniej zapomniałem, który. I widzimy się oczywiście na hali i w kolejnych magazynach. Jeszcze raz dzięki za uwagę i do zobaczenia. Cześć!